Podczas okupacji jedynie Polacy potajemnie świętowali to święto, narażając swoje życie.
Serdecznie witam młodzież z Publicznego Gimnazjum nr 1 w Pionkach, przybyłych na dzisiejsze spotkanie pod tytułem Chwila wojennych, okupacyjnych wspomnień żołnierzy Armii Krajowej, członków Światowego Związku Żołnierzy AK Koła w Pionkach. Wojenną przeszłość wspominać będą pan kapitan Andrzej Skórnicki, pan kapitan Zenon Grzybowski, pan porucznik Kazimierz Furga, pan porucznik Tadeusz Iskra.
Publicznego Gimnazjum nr 1 w Pionkach bierzemy udział w wielu lokalnych uroczystościach na terenie naszego miasta. Uroczystości te mają na celu upamiętnienie wydarzeń historycznych. I często widzimy panów tutaj, żołnierzy, którzy reprezentują swój poczet sztandarowy.
W jaki sposób trafili panowie do Armii Krajowej?
No może ja pierwszy odpowiem. Do Armii Krajowej wstępowało się w ten sposób, że to było wszystko w konspiracji. To były lata okupacji. Ja na przykład, mając 18 lat, składałem przysięgę, ale nie mogłem tak przysięgi złożyć swojemu dowódcy, bo nas było zaledwie znajomych trzech. W ten sposób kolega, który mnie wprowadzał już do baszty, byłem w pułku Baszta w Warszawie. Musiałem przede wszystkim być sprawdzony przez kolegów oczywiście. No, czy nie jestem Volksem, czyli Volksdeutschem, czy nie jestem jakimś tam podstawionym przez Niemców. Było sprawdzanie dokładne całej rodziny. No i wtedy dopiero decydował dowódca plutonu czy dowódca kompanii, że można go przyjąć, można od niego przyjąć przysięgę. Składało się przysięgę i było się już tym żołnierzem.
Wojna, miałem wtedy 15 lat, 39 rok, koniec z nauką. Niemcy weszli, szkoły zamknęli, były tak zwane łapanki na ulicach, gdzie łapali ludzi. Zrobili, zamykali ulice z jednej i z drugiej strony, zabierali ludzi obojętnie w samochody i teraz była segregacja, którzy byli podejrzani. Szli do Oświęcima, którzy byli jeszcze zdrowi, mocni, szli do Bawora. Wywożeni byli do Niemiec. Następuje 44 rok. Wybucha powstanie. Nie było ciężkiej broni. Przeciwko Niemcom, którzy mieli czołgi, samoloty. Ja idąc do powstania, dostałem tylko 2 granaty. I nic więcej. Broń to sobie zdobądź. Te walki były wokół. Pomału, pomału. Niemcy oczywiście mieli przewagę zawsze nad nami. Pomału się ten cały obszar zwężał, coraz mniej. No i zostaliśmy już w czasie kapitulacji, to jest 28 września, już zostaliśmy na małym skrawku w parku Dreszera. Nie mieliśmy już gdzie iść. Trzeba było, jak to się mówi, wiesić białe flagi i poddać się. Powiem tylko tyle, że nasza kompania, znaczy K1, czyli Karpaty, w dniu, kiedy szliśmy do powstania, liczyło nas 326. Tak podają nasze książki o naszej kompanii. Zostało nas 180. Powstanie upadło nie tylko z tego, że brakowało nam amunicji. Nie mieliśmy dużej broni mocnej przeciwko samolotom czy czołgom. Bo przeciwko czołgom mieliśmy tylko butelki z benzyną. I to była cała broń. Ale prócz tego brakowało żywności.
No to domagali się broni, bo ubioru to w ogóle, jak to mówiąc, tam na 10, 20 był jeden mundur. No. Spać to samo, spało się w lesie, pod drzewem, nie miałeś nic, ani koca, ani nic nie miałeś, tylko płaszcz jakiś, mało i to się spało. Jedzenie normalnie w bańkach gotowali po mleku, dlatego że nie można było napalić większego ognia, bo z góry Niemcy śledzili. Tak, 15 lutego już ja byłem aresztowany przez NKWD. Ja miałem wtedy 23 lata, 23 lata.
I dać takiemu człowiekowi młodemu 15 lat wyrok. Wywieźli mnie aż do Goleniowa i do więzienia karnego. 12 tysięcy, sama młodzież siedziała. No możecie sobie wyobrazić, jak to mogło być to nasze państwo, mówiąc, no wolne, wolne, ta wolność. Wydawało się, przyszli już nasi przyjaciele, będziemy mówić wolni. Okazało się, że nie. No. I teraz patrzę na młodzież, mówiąc, która garstka tej młodzieży, która naprawdę duchowo i ten patriotyzm ma w duchu, to mnie cieszy. A jak my już 22 lata chodzimy w poczcie sztandarowym, kiedyś było sztandarów 15 młodzieży w kościele, w Barbarze przeważnie. Dzisiaj jest 1, 2. Nie wiem, dlaczego tak jest. Którzy my mamy już teraz po te 80 z haczykiem, zapraszają nas na takie różne uroczystości. W przedszkolu byłem, bardzo naprawdę mówię, że po prostu popłakałem się. Taka młodzież, takie dzieci, mówiąc, idą z chorągiewką, mówiąc, nie, i poczet sztandarowy wystąp, te dzieciaki maszerują z tym. Jednakowoż ten patriotyzm jest przez tych ludzi, co uczą ich, nie? Poświęcają się, żeby te dzieci wyrośli na Polaka. To mnie bardzo to cieszy. Jak zobaczę, tak jak dzisiaj was widzę i dziękuję bardzo wam za to, żeście przyszli. No, bo to mnie bardzo cieszy, bo dzisiaj młodzież jest mało takich, którzy zainteresowania mają patriotyczne, no. Dziękuję. Dalej nie.
To my dziękujemy.